Kumin, kmin rzymski, właściwości lecznicze i zastosowanie. Kumin, czyli kmin rzymski, to nie to samo co kminek. Kumin, kminek rzymski przecinek ma nieco inne właściwości lecznicze, a co za tym idzie, znalazł nieco inne zastosowanie w lecznictwie i kuchni. Jakie zastosowanie znalazł kumin? Czym zastpi kumin? Gdzie mokreska na go kupi i jaka jest jego cena? Kumin, kmin rzymski, właściwości lecznicze i zastosowanie. Kumin, czyli kmin rzymski, to przyprawa pochodząca z Egiptu, która, dzięki swoim właściwościom znalazła szerokie zastosowanie w średniowiecznej Europie, zarówno w lecznictwie, jak i w kuchni. Obecnie kumin, kmin rzymski, jest uprawiany w Maroku, Iranie, Turcji, Indiach, Chinach i w obu Amerykach. Najbardziej popularny w kuchni śródziemnomorskiej ze względu na walory smakowo-zapachowe. Spis trzeci, kumin, kmin rzymski, wspomaga leczenie anemii. Kumin, kmin rzymski, obni kreska a poziom cholesterolu. Kumin, kmin rzymski, wspomaga układ trawienny. Kumin, kmin rzymski, obni kreska a poziom cukru we krwi. Kumin, kmin rzymski, warto ci od kreska lwcze. Kumin, kmin rzymski, na schorzenia układu oddechowego. Kumin, kmin rzymski, a padaczka. Kumin, kmin rzymski, ma korzystny wpływ na skór. Kumin, kmin rzymski, a ci kreska a i laktacja. Kumin, kmin rzymski, zastosowanie w kuchni. Kumin, kmin rzymski, wspomaga leczenie anemii. Kumin jest doskonałym źródłem kreska żelaza. 100 g przyprawy ponad 6-krotnie przekracza dzienne zapotrzebowanie osoby dorosłej na ten pierwiastek mineralny. Dzięki temu kumin zarówno zapobiega, jak i wspomaga leczenie anemii. Żelazo jest 2 kreska n między innymi dla kobiet miesiączkujących, które trac kreska żelazo w trakcie krwawienia. Poza tym kumin, dzięki wysokiej zawartości kreska żelaza przecinek witaminy C i A, kumin ma pozytywny wpływ na układ odpornościowy.
Kumin, kmin rzymski, obni kreska a poziom cholesterolu kumin obni kreska a st kreska e niezbego cholesterolu LDL przecinek trójglicerydów we krwi oraz zwiększa st kreska e niedobrego cholesterolu HDL we krwi. Popraw profilu lipidowego krwi zaobserwowano u osób z nadwagi otyłości oraz u osób z hipercholesterolemii. Kumin, kmin rzymski, wspomaga układ trawienny. Kumin łagodzi zaburzenia trawienne. Stymuluje wydzielanie enzymów przez trzustkę, które warunkuje absorpcję składników od kreska ywczych. Zawarty w kuminie tymol stymuluje wydzielanie kreska u zamknięte pci i enzymów trawiennych odpowiedzialnych za trawienie pokarmu. Kumin, kmin rzymski, obni kreska a poziom cukru we krwi. Badania na zwierzętach wykazały, kreska e kumin przyczynia się do obni kreska enia poziomu glukozy we krwi u osobników z hiperglikemii oraz zmniejszenia masy ciała. Dodatkowo zaobserwowano obni kreska e poziomu mocznika we krwi. Stwierdzono tak kreskę E, kreska E kuminaldehyd i kuminol zawarte w kuminie WP bywaj na zwiększenie wydzielania insuliny. W innym badaniu zaobserwowano, kreska E metanolowy ekstrakt nasion kuminu powoduje zmniejszenie ST kreska E glukozy we krwi, poziomu hemoglobiny glikowanej przecinek kreatyniny, mocznika oraz wzrost ST kreska E insuliny we krwi u szczurów z cukrzyc. Warto wiedzieć kumin, kmin rzymski, wartości od kreska ywcze w 100 g warto kaloryczna, 375 kcal białko 17,81 g tłuszcze 22,27 g kwasy tłuszczowe nasycone 1,535 g kwasy tłuszczowe jednonienasycone 14,04 g kwasy tłuszczowe wielonienasycone 3,279 g węglowodany 44,24 g błonnik 10,5 g minerały dziennego zalecanego z pokreska życia dla osoby dorosłej, fosfor 499,0 mg, 71 potas 1788,0 mg, 51 sód 168 mg, 11 wapń 931 mg 93 elazo, 66,36 mg, 644 magnez 366 mg, 92 cynk 4,8 mg, 45 miedź 0,867 mg, 96 selen 5,2 g, 9 witamina B1 do 0,628 mg, 48 witamina B2 do 0,327 mg, 25 niacyna 4,579 mg, 29 witamina B6 do 0,435 mg, 33 witamina B12 do 0,0 g, 0 witamina C, 7,7 mg, 9 witamina A 64,0 g, 7, warto od kreska lipca, USDA, dziennego zalecanego z pokreska lycia, normy, wienia, nowelizacja i, 2017. Kumin, kmin rzymski, na schorzenia układu oddechowego. Kumin, dzięki obecności aromatycznych olejków eterycznych i środków dezynfekujących, działa jako środek wykrztuny, powodujce rozrzedzenie w drogach oddechowych flegmy i ułatwiajce jej eliminację przez kaszel i plucie. Polecany jest w stanach zapalnych dróg oddechowych, np. zapalenia oskrzeli, atak kreska F przebiegu astmy. Kumin, kmin rzymski, a padaczka. Badania wykazały, kreska E zewnątrzkomórkowe stosowanie olejku eterycznego z kuminu znacznie zmniejszy bo częstotliwość wystąpienia napadów padaczkowych indukowanych przez pentylenetetrazol, PTZ. Ponadto zaobserwowano, kreska E olejki eteryczne zawarte w kuminie WP bywaj na wydbu kreska E nie czasu trwania okresów bez napadów padaczkowych, obni kreska E nie amplitudy potencja hiperpolaryzacji, AHP, i zahamowanie szybkości wyzwalania napadów padaczkowych.
Kumin, kmin rzymski, ma korzystny wpływ na skórę. Olejki eteryczne oraz aldehyd wyizolowane z kuminu mają właściwości przeciwbakteryjne. Wykazuj działanie hamujące na wzrost bakterii, m.in. Escherichia coli, Staphylococcus epidermidis, S. Hemolyticus, Propionibacterium acnes, Corynebacterium diphtheriae, Erysipelothrix rhusiopathiae, Bacillus cereus, Clostridium tetani. Nie wpływaj na wzrost bakterii Pseudomonas spp. Z tego powodu zapobiegaj wystąpieniu licznych infekcji mikrobiologicznych i grzybicznych skóry. Warto wiedzieć, kreska kumin jest równie kreska stosowany jako składnik pachnących kremów, balsamów i perfum. Ponadto olej z nasion kminku stosuje się jako wielofunkcyjne farby luminescencyjne. Warto wiedzieć kumin, kmin rzymski, a ci kreska a i laktacja. Kumin zwiększa wydzielanie mleka podczas laktacji. Tak właściwo zawdzięcza obecności tymolu, zwiększającego wydzielanie z gruczołów, w tym mleka, z gruczołów sutkowych. Spokreskaływanie kuminu jest korzystne zarówno w czasie laktacji, jak również kreska ci kreska YZWZGL na wysok zawarto kreska elaza, którego zapotrzebowanie jest w tym okresie zwiększone. Dodatkowo kumin jest źródłem wapnia, który jest 2-kreska składnikiem mleka. Kumin, kmin rzymski, zastosowanie w kuchni. Kmin rzymski jest bardzo aromatyczny i pikantny przypraw, która posiada delikatnie gorzki smak. Kumin jest stosowany w kuchni jako przyprawa do potraw. Występuje w formie ziaren, jak i zmielonej. Jest dostateczny jako samodzielna przyprawa, jak równie kreska jako składnik mieszanek przypraw, głównie curry, garam masala. Kumin mo kreska na kupi w niemal kreska eka kreska dym sklepie z pokreska w czym. Jego cena nie jest wysoka.
Za 18 G trzeba zadbać około kumin nadaje się zarówno do przyprawiania mięs i ryb, zup, gulaszów, jak również kreska do posypania nim chleba czy ciast. Ponadto, świetnie sprawdzi się jako przyprawa do dat z nasion strączkowych, warzywnych oraz jako dodatek do ry kreska u czy kasz. Kuminem przyprawia się tak kreska e kapust kiszon, dodaje się do sosów pomidorowych oraz marynat. Olej uzyskiwany z kuminu w drodze destylacji z par jest stosowany do aromatyzowania napojów alkoholowych, deserów i innych przypraw. Kumin mokreska na znaleźć w francuskich serach, takich jak ser Leiden, oraz niektórych tradycyjnych chlebach z Francji. W Niemczech kumin wykorzystuje się do przygotowania likieru. Warto wiedzieć kumina kminek kminek zwyczajny, Carum carvi L. I kmin rzymski, kumin, Cuminum cyminum L. To całkiem inne roliny. Kmin rzymski pochodzi z rejonu Morza Śródziemnego i nie występuje w Polsce. Z kolei kminek zwyczajny rośnie w naszym kraju pospolicie na bekach, przy drogreskach i pastwiskach.